Farmer po konsultacji z dealerem, który zajmuje się sprzedażą instalacji deszczowych oraz ich serwisem, zadecydował o wymianie całej deszczowni. Tutaj na tą część naziemną, pomijając szafę sterowania i pomijając część centralną, wokół której kręci się deszczownia, tak to nazwę, część centralna, dostał ofertę na 55 tysięcy dolarów. Stwierdził, że to jest no naprawdę na miejscowe warunki bardzo dobra oferta, jak za tutaj wymianę 300-metrowego odcinka. W innej firmie, jak się pytał o ofertę, uzyskał ofertę na 70 tysięcy dolarów za taką samą pracę. Tutaj były dylematy, czy zostawię, czy wymienić całą deszczownię, czy wymienić jedną sekcję. Ja podejrzewałem, że będzie tylko sekcja wymieniona, no jednak nie da się ukryć, że i to są duże koszty i większy przestój. Jednak przedstawiciel firmy, która handluje tymi deszczowniami, przestrzegał Davida, że rury są już skorodowane i to jest kwestia być może roku, być może 5 lat, ale po kolei będą kolejne sekcje do wymiany. Także efekt jest taki, że David zdecydował się na wymianę całej tutaj tej części nadziemnej, która przemieszcza się po polu. Tak jak powiedziałem, ta cena za 300-metrową część, 6 sekcji, którą dostał za instalację plus montaż, wyniesie go to 55 tysięcy dolarów.
Początkowo w akcji brały udział dwa ciągniki John Deere'a z ładowaczem. Dzisiaj jest John Deere 7210 bez przodka. I to jest przedostatnia sekcja do zabrania. Jak widać, tutaj trochę trzeba się nakombinować, przy tym trzeba mieć oleju w głowie. A jak widać, ciągnik tutaj sobie z ładowaczem radzi, chociaż no jest potrzebna solidna hydraulika, solidny ładowacz. No i nie da się też ukryć, że dosyć ciężkawy ciągnik. Akurat te warunki Johnny 72 10 spełnia. Tutaj już właściwie można powiedzieć, że mamy koniec roboty, bo to, co było najbardziej czasochłonne, jest już zrobione, czyli te wszystkie sekcje pozmontowywane. Tutaj przyciągnięcie to jest chwila, moment, ale rozłączenie sekcji od sekcji to było 4-5 godzin pracy nawet. Tutaj prawdopodobnie będzie chciał rolnik wykorzystać zraszacz, chociaż ma ofertę, ale je zdemontowaliśmy. Także tak to wygląda. Tutaj mamy raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć sekcji. Kolejna sekcja, która jest połamana, szósta dalej leży. I widzimy jedną sekcję.
Godzina 16, 38 stopni. W takiej temperaturze to nawet diabeł by zwijał swój interes. To robiliśmy. A wcześniej ja pozdejmowałem tryskacze. Pozdejmowaliśmy węże. Oddzieliliśmy od tych tutaj, nazwijmy to, metalowych części. Po kolei każdy fragment deszczowni rozbieramy. Każdą tutaj sekcję, to jest akurat ta część z gumowym kołnierzem. To jest fragment, w którym łączy się jedna cała sekcja z drugą całą sekcją. Jest to nad wózkiem. Tutaj nawet widać takie zabezpieczenia jak w zaczepach kulowych. Też tutaj czujnik mamy w razie przerwania. Tutaj obwód szedł. Zawór bezpieczeństwa. Więc po kolei tak każdy fragment rozbieramy. Co tutaj jeszcze wyciągamy? Takie elementy konstrukcji. Wszystkie płaskowniki, niepłaskowniki. Takie elementy, które ja tutaj to może pokażę. W takich kołnierzach są złączone właśnie te elementy. W takich kołnierzach to jest tutaj widać miejsce na śruby. Taki element do takiego elementu i tak to jest połączone, jeśli chodzi o konstrukcję.
I tak po kolei, fragment po fragmencie jedziemy. Jakoś tutaj walczymy z tematem, na szczęście już sam koniec. Tym bardziej na szczęście, bo w tym tygodniu w piątek mają być rekordowe upały 42 stopni, a ja wracam do pracy. Koniec obijania się.